Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal ki24.info. Jesteśmy na ósmych bilardowych mistrzostwach Inowrocławia w naszej kręgielni. Jak to wygląda z bliska? Zobaczcie sami. A z nami prezes Jacek Jabłoński, prezes Stowarzyszenia Inopul. Panie prezesie, co to za impreza? Dlaczego się tu znajdujemy? Ósma edycja.
Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na ósmych zawodach Mistrzostwa Inowrocławia w pool bilardzie. Jest to cykliczna impreza co roku w okresie września. Spotykamy się tutaj bilardziści najlepsi z regionu Inowrocławia, z powiatu i z miasta Inowrocławia. Jest to około 20 paru zawodników. Spotykamy się na mistrzostwach Inowrocławia. Gramy o fajne puchary i po prostu o prestiż w bilardzie.
Jak idzie zawodnikom?
No idzie dobrze, dopiero jest początek, ale już kilka meczy się, że tak powiem, rozpoczęło. Niektórzy już zakończyli, niektórzy powygrywali. Jest to taki dosyć poziom, że tak powiem, mocny. Niektórzy są naprawdę bardzo mocni, niektórzy trochę słabsi, ale każdy może wziąć udział. Nawet ktoś, kto jakieś zna zasady, podstawowe nawet bilarda, my tu go kierujemy, pomożemy w jakichś przepisach. Zapraszamy wszystkich, znaczy już nie dzisiaj, ale na następną edycję lub na następne turnieje.
Czyli przy następnej edycji widzimy się przy stole.
No tak, zapraszam. Zapraszam też pana, bo jak pan słyszę tutaj gra w bilard, jest pan jakimś tam pasjonatem, zapraszamy, zresztą wszystkich zapraszamy. Jeszcze nadmienię, bo to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o tą imprezę. Jest to impreza pod honorowym patronatem prezydenta miasta Inowrocławia Arkadiusza Fajoka. I tak samo dziękujemy wszystkim tutaj sponsorom, miasto Inowrocław i Urząd Miasta tutaj oczywiście daje nagrody fajne i puchary, sponsoruje. Państwo Polani, czyli Kręgielnia, tutaj się odbywają te imprezy państwa w Kręgielni. No i pewny sprzęt i siłownia Level. Także dziękujemy wszystkim za nagrody, za ufundowanie tych nagród. Zapraszamy.